Serdeczny dzień dobry. Witam grupę z Rumi, witam grupę z Żukowa, witam grupę z Oliwy. To jedyne takie spotkanie w projekcie Sztuka ze smakiem dla dojrzałych, które integruje trzy grupy, w których były prowadzone zajęcia. Będzie coś dla ciała, o to się postara nasz cukiernik. Będzie coś dla ducha, o co postara się Karolina i Piotr, ale będzie też ta część, która myślę, że i Was, i mnie bardzo mocno interesuje, czyli Wasze wrażenia, Wasze uwagi, co się podobało, co się nie podobało, czy coś zyskałyście. Dla mnie również są bardzo istotne Pań pomysły. Czy robić również taki projekt w przyszłym roku? Jeśli tak, to na co byście były otwarte? Czego byście oczekiwały? Jakie tematy poruszyć? Jakie sfery? Moja propozycja ma być odpowiedzią na Wasze potrzeby.
Poruszyła tyle tematów, nie? Fajnie. Wielkie dzięki.
Taka dyskusja właśnie uważam, że jest naprawdę fascynująca, bardzo otwiera głowę.